To dobrze, że w ramach Activity Expo promujemy zarówno sport, jak i wszystko to, co temu sportu może pomóc. Jest tak, jak być powinno. A ludzie są zainteresowani, także my jesteśmy również zadowoleni.
PGE Arena, stadion, targi i naprawdę stała współpraca. Jesteśmy dzisiaj na Gdańskich Targach Turystycznych już po raz drugi. W zeszłym roku stadion również się wystawiał, zapraszał wszystkich na mecze Euro. Teraz zapraszamy do innych atrakcji, które na stadionie z każdym nowym miesiącem sukcesywnie otwieramy.
Biegosfera przygotowała Expo stoisko z bieżnią, z pomiarem biomechaniki ruchu stopy na bieżni, z butami oraz przygotowaliśmy też coś dla dzieciaków.
Ten sport na pewno warto promować, ponieważ jest to dla wszystkich. Od najmłodszych dzieci mamy taką dewizę od 5 lat do końca swojej aktywności życiowej.
Dużo tutaj sportu i rekreacji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dobrze, bo to przed sezonem. Właśnie zaraz się tutaj poprawi u nas pogoda, będzie można więcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. W sam raz te targi, myślę, że one powinny być dalej kontynuowane w tym samym terminie i w tym samym miejscu.
Tak jak widać po naszym stoisku, tak i po stoiskach sąsiadów, różnego rodzaju kajaki. Ten sport jest coraz bardziej nowoczesny. Tych kajaków jest bardzo dużo różnych rodzajów.
Dlaczego warto nurkować? Bo nurkowanie jest cool. Nurkując, przenosimy się do innego świata, jesteśmy tam gośćmi, obserwujemy nowe gatunki ryb, zwierząt, ich zachowanie pod wodą. Nurkowanie staje się pasją na całe życie.
Informacje dotyczące kolejnych imprez organizowanych przez Międzynarodowe Targi Gdańskie znajdą Państwo na www.amberexpo.pl.